Słupski Inkubator Technologiczny posiada jedną z największych na Pomorzu farm fotowoltaicznych. Czy wiecie, że przez niespełna dwa lata funkcjonowania tej instalacji wyprodukowano ponad dwieście czterdzieści tysięcy kilowatogodzin prądu? Pozwala to na zasilenie przez sześćdziesiąt osiem lat całego jednorodzinnego domku. Pamiętaj, że zakup takiej instalacji fotowoltaicznej jest inwestycją w przyszłość i zwróci się prędzej niż myślisz. Ceny tradycyjnej energii elektrycznej wciąż rosną, a energia pozyskiwana ze słońca jest coraz tańsza i jest w zasięgu możliwości każdego gospodarstwa domowego. Dlatego dbaj o swoje pieniądze, pomyśl o przyszłości, zainwestuj w energię odnawialną, tak jak my.